Dobra, oto plany.
Doskonale. Można na tobie polegać bardziej niż na tych ochlejmordach. Rais na ciebie czeka. Może będziemy mieli jeszcze okazję współpracować.
Mam nadzieję, że nie.
Bardzo mnie cieszy to, <laughs> że nagrałam to na wyłączonym dźwięku. Drodzy Państwo, jeszcze raz. Zacznę jeszcze raz. Jebajted. Dzień dobry Państwu, witam. AmarantowaDama się kłania, wpadajcie na streamy i sociale. Muszę zrobić szybki speedrun, bo o piętnastej trzydzieści jestem umówiona na Gartika, jest czternasta dziewiętnaście, także słuchajcie. Mm, cztery godziny streama za mną, jeszcze dzisiaj następne cztery, plus Gartic z, z ekipą. Także jest co robić, jest co robić. Wpadajcie na streamy, tam są inne rzeczy. Wczoraj były cztery godziny Wiedźmina, dzisiaj będzie coś innego. Fail był drugi. Mówiłam, że musiałam nagrać to drugi raz, bo zbagował mi się save i wszystkie były tymi szybkimi zombiakami. Teraz musiałam nagrać to trzeci raz, bo zapomniałam, kuźwa, o mikrofonie.
Jeśli okażesz im współczucie, uznają je za słabość.
Szybki speedrun.
Daj im palec, a wezmą całą rękę. Rozumiesz? Daję ci schronienie, daję ci chleb, kobiety, amunicję. A ty nie jesteś nawet w stanie wykonać prostego zadania. Powinienem wysłać was wszystkich do dziury. Ach, toż to nasz sługa wieży. Masz coś dla mnie, przyjacielu?
Owszem, mam. Twoja kolej na wywiązanie się z umowy. Dwie skrzynki antyzyny.
Nie sądzę. Ślepo oddany wieży. Zachowujesz się jak tchórz, Crane. Tchórz poddający się woli fałszywych bogów. Przestrzegasz ich zasad równie bezmyślnie, jak przestrzegasz moich. Jak mały, posłuszny piesek.
Hej, mieliśmy umowę.
Ha, twoi ludzie potrzebują antyzyny. Teraz bardziej niż dotąd, zakładam. Lecz ktoś, kto trzyma się cudzych zasad, nie jest prawdziwym mężczyzną. Masz. Tyle ode mnie dostaniesz.
Obiecałeś mi dwie skrzynki, to tylko pięć fiolek.
Jeśli chcesz więcej, mam propozycję. Atletka, Skorpion, Jade Aldemir jest w naszych szeregach. Przyprowadź ją tu. Jest tu arena. Tam ludzie walczą dla naszej zabawy. Chcę, żeby Skorpion walczyła dla nas. Jestem ciekaw, ile potrzeba, żeby osoba jej kalibru pękła.
Co? Ja... Nie! Zapomnij, nie zrobię tego!
Nie słyszę przekonania w twoim głosie, Crane. Nie podjąłeś jeszcze decyzji, to widać. Będziesz pieskiem i uratujesz mieszkańców wieży? Czy mężczyzną i wybawisz Jade? Idź pomyśl o tym.
Przyjdź tu do mnie, jak wrócisz. Mam coś dla ciebie.
No to fantastycznie. Było to do przewidzenia, że z tym gościem nic się nie da załatwić. No ale cóż, lecimy.
Cholera.
No i co, pomóc mu?
Jeszcze masz studię. Spadaj stąd. Nie twoja sprawa.
Jaja sobie robisz. Tak, dobry wybór. Spieprzaj, zanim spuszczę ci poważny wpi...
Shit. Przecież tamten gdzieś uciekł, gościu. Fucking, nie wiedziałam, że on wybuchnie. Jesus Christ, no chciałam pomóc gościowi, jeszcze się władowałam teraz w problemy. Tak to jest zawsze. Człowiek chce dobrze i o. To jest jakiś handlarzyk.
Chcesz ubić?
Tak jest. Co tam masz? Nic dla mnie. Niestety. I my też nie mamy nic do sprzedania? O, Holender. Naprawdę? No nie chcę być inaczej, nie mamy nic do sprzedania. No trudno. Dobra, idziemy na ten dach. Ale ptaszorów, co?
Nie, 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 wchodź tam. Co to był za dźwięk? Dobra, nie wiem. Nie będę już nikomu pomagać. Będziemy się skontaktować z tym Gierę. Piękna historia. Uuu. Zrobić wytrych. To jest... Okej. Drodzy Państwo. No nie przewidziałam tego. Ten kij do krykieta. Muszę zrobić porządek z tymi broniami, to też jest fakt.
Tu Crane.
Raportuj.
Zakończyłem współpracę z Raisem. Chciał, żebym porwał Jade Aldemir. Miałaby dla niego walczyć na jakiejś cholernej arenie.
Tak? I? Tylko tyle?
Co to znaczy tylko tyle? Nie jestem pieprzonym handlarzem ludźmi.
Chyba zapomniałeś, o jaką stawkę toczy się gra, Crane. Jeśli Rais chce tej dziewczyny, daj mu ją. Będziesz przecież obok, by zadbać o jej bezpieczeństwo, prawda?
Co do... Jak możesz... Co z was, kurde, za organizacja humanitarna? A skoro już o tym mowa, skoro ten plik może ocalić świat, czemu trzymać to w tajemnicy?
Nie płacimy ci za niesubordynację, Crane. Załatw tę sprawę.
Pierdol się, słyszysz? Pierdol się.
No szkoda, że jej tego nie powiedział przez telefon. Tylko po cichutku, żeby nie daj Boże nie usłyszała.
Nie wiem, ja na jego miejscu już dawno bym skumała, że coś jest nie tak z tą organizacją.
Uwaga wszyscy, mówi Alfie. Właśnie straciliśmy dopływ gazu do wieży i o ile mogę stwierdzić, całe miasto też go nie ma.
Wiesz może, co mogło się stać?
Nie, a nasz gazownik Jeff wziął się zwolnił w zeszłym tygodniu. W zasadzie był niezastąpiony.
Może go poszukam.
Nie może, a koniecznie i lepiej szybko. Mówią, że zrobił sobie małą fortecę gdzieś za dworcem kolejowym.
Ojejku. Same kłopoty z tymi szybkimi. Dobra, zanieśmy na razie tą antyzynę do wieży. O, shit! Muszę troszeczkę odsapnąć.
Brecken. Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane. Brecken, jesteś tam? Cholera. Jade, tu Crane, jesteś tam?
Crane? Ile antyzyny dostałeś?
Słuchaj, Rais chciał, żebym... On... Wydymał nas. Mam tylko pięć fiolek.
Co? Cholera! To starczy tylko na kilka dni! Słuchaj, Crane, mamy tu pewien problem. Na osiemnastym piętrze wybuchła zaraza. Wracaj jak najszybciej i nie waż mi się zgubić ani kropli antyzyny.
O, shit. No halo. Okej. Zapomnij o tym. Sorka, ale jestem chora od kilku dni. Generalnie to... No dawaj, kurwa, przechodź! Boże święty. Przepraszam za ten... to brzydkie słowo. Na szczęście otagowane są materiały.
Gites. No, tu znowu nie z tej strony wlazłam chyba, nie? Zgadza się. Za każdym razem włażę z tej drugiej strony. Dobra, oddajemy. Jeszcze szybciutkie tutaj uzupełnienie. Brak wolnego miejsca, okej. Szybkie sprzedawanko.
Hono, mam dla
No, ten młotek kowalski byłby spoko w sumie. trzy pięćset, no niestety. Nie stać mnie.
ciebie ekstra ofertę.
Dobra. Dobra, później zrobię te porządki. Na live sobie zrobię te porządki. Eku. Teraz, drodzy Państwo, speedrunik.
Zawsze są pierwsi przy zrzutach. W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
Speedrunik. Drodzy Państwo, speedrunik. Ale leje dzisiaj u mnie.
Masz tę antyzynę? Dawaj mi ją.
Co się stało?
Jedna osoba zmieniła się, a kilka innych utknęło w pułapce. Mogliśmy odciąć to jedno pomieszczenie, ale Brecken chciał ocalić jak najwięcej naszych ludzi. Było źle. Ktoś musiał podjąć decyzję. Straciliśmy całe piętro, w tym... w tym kilkoro dzieci. Lepiej idź pomów z Breckenem. Zaniosę te leki do Leny.
Kurczę, było wcześniej tutaj jakieś ten... Coś tam mówili, że...
Dobrze cię widzieć, Crane. Ciesz się, że nie widziałeś, co tu się stało.
Tutaj mam chyba z kimś do pogadania, że tak powiem.
Dobra, to wszystko. Nic tam więcej nie zdziałacie. Tak, cóż, Rais ma na zbyciu sporo ludzi. My nie mamy takich możliwości. Nie, nie ma zgody. Wynoście się stamtąd, nie stać nas na straty. Dobra, bez odbioru.
Okej.
Hej, Crane. Już z powrotem?
Nie na długo. Kojarzysz może zwiadowcę imieniem Christof?
A, nowy dzieciak. Tak, jest teraz na zwiadzie, ale od jakiegoś czasu się nie zgłaszał. Rahim go sprawdzał i mówił, że da radę, ale ja nie jestem taki pewien.
Jeden narwaniec ręczący za drugiego.
Ha, to samo powiedział Brecken. Oczywiście mogło mu po prostu paść radio. Niektóre akumulatory łatwo się wyładowują, więc często tracimy ludzi z radaru.
Gdzie się udał?
W stronę nowo wybudowanego wieżowca.
Lepiej to sprawdzę.
Hm. Uważaj tam na siebie.
Okej. Wezmę tylko jeszcze tutaj tak akurat szybciutko do skryteczki schowamy sobie to, co jest uszkodzone. Czyli to, to, to. Żeby trochę więcej było, słuchajcie, miejsca na ewentualne przyszłe bronie, dobra. Okej. Gdzie on jest? Tam? Siu, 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 siu.
Tak odbieraliśmy informacje o zrzutach antyzyny. A teraz przestali. Tam były dzieci! Ja zamarłem. Lena przejęła dowodzenie. Powinienem jej ustąpić. No kurwa, Crane! Żaden ze mnie lider! Ja do cholery parkouru uczę!
Więc to bieganie... To byłeś ty? Stary, pokazałeś im, jak przetrwać!
Wiesz, co miałem w kieszeni, jak przyjechałem do Harranu? Parę wizytówek! Chciałem tu zdobyć paru nowych uczniów. Może zarobić dość, żeby potem sobie kupić dom. Mieszkać na swoim, a nie ciągle w wynajętym. Lepiej pójdę pogadać z Raisem sam.
Chwila, moment, poczekaj. Ci ludzie na tobie polegają. Daj mi jeszcze trochę czasu, dobra? Musi być inne wyjście. Lepsze.
Jasne. Zaczekam. Byle nie za długo.
No i drodzy Państwo.
Nadszedł czas, żebym w końcu zrobił coś dobrego.
Mhm. Na dach. To gierę w ogóle mi się nie podoba, drodzy Państwo, słuchajcie. Nie podoba mi się to gierę. Co się jeszcze wydarzyło? O nie, nie, ziomeczku, na razie ci nie oddam pistoletu.
Rahim? Rahim, co ty tu robisz?
Hej, Crane! Mogę ci ufać?
Ha, ile już wypiłeś, dzieciaku?
Mogę czy nie?
Jasne, jasne. Co jest?
Widzisz ten wieżowiec? Zwiad wykrył gniazdo przemieńców w środku. Usuniemy i będzie można biegać po nocy. To jest do zrobienia. Tak sobie myślę, jakby tam ładunki wybuchowe podłożyć.
Jezu, Rahim, ty cały czas o tym.
Crane, trzeba to zrobić! Dopóki tam jest gniazdo, nie będzie można zbierać antyzyny. To się uda! Dobry z nas team. Dwa! Kur... Nie puszczaj! Nie puszczaj! O fuck. Widzisz? Mówiłem, że dobry z nas team.
Słuchaj, Rahim, nie mamy materiałów wybuchowych. Ani trochę. Mamy tylko fajerwerki od Spike'a, to całkowicie niewykonalne.
Ty nie wiesz, jak to jest. Ja mogę tylko patrzeć. Siedzę na dupie i patrzę. Tyle się dzieje, a ja siedzę. Nie chcę tu umierać, Crane. No nie tak. Bezsilny. Jak już wyjdę, to raczej chcę coś zrobić, stary.
Co to jest?
Miałem bilety na lot na niedzielę. Kwarantanna zaczęła się w czwartek. Byłem już spakowany.
Okej, okay. Słuchaj, na pewno będę się rozglądał. Jeśli znajdę na to jakiś sposób.
Pierdolę to!
Ech.
Pięknie. No, myślałam, że na łatwiznę pójdę.
To Crane, odbiór.
Czego chcesz, Crane?
Musicie wznowić zrzuty antyzyny. Gdzieś w pobliżu wieży. Ci ludzie potrzebują pomocy.
Wysłaliśmy cię do Harranu, żebyś znalazł nasz plik, a nie po to, żebyś bawił się w Matkę Teresę. A może przemyślałeś propozycję Raisa? Może pani Aldemir zgodziłaby się na współpracę. Mogłaby sprawdzić swoje umiejętności w nowym środowisku.
Jak tylko dostaniemy antyzynę, pogadamy o tym, czego chce Rais.
Och, czyli nagle mówimy o nas. Obawiam się, że twoja prośba jest nie do przyjęcia. Relacje z ministerstwem stały się trochę napięte. Wznowienie zrzutów nie wydaje się obecnie korzystne z politycznego punktu widzenia.
Możecie się pierdolić, wiecie? Wy i wasz tajny plik. Znajdę wam ten plik. Ale dobrze mu się przyjrzę, zanim zdecyduję, co właściwie z nim zrobię.
No, słabo. Słabo, jeżeli chodzi o naszego protagonistę. Mógł to lepiej ugrać. No ale cóż. Słabe też jest to, że kurczę.
Crane? Mówi Jade. Czy mnie słyszysz?
Głośno i wyraźnie. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, ile mamy czasu, więc się streszczę. Musisz mi pomóc. Rais zajął opuszczoną szkołę na jakiś magazyn. I podejrzewam, że może tam gromadzić antyzynę. Jeśli damy radę się tam wśliznąć, dostarczymy masę leku do wieży. Pomożesz mi?
Jasne, pomogę.
Super. Spotkajmy się w jednym z wagonów na moście kolejowym przy szkole.
Dobra. A, Jade, posłuchaj. Jeśli nie znajdziemy antyzyny, będziemy musieli pogadać.
O czym?
Nie teraz, Jade. Spróbujmy najpierw obrobić magazyn Raisa. Potem się zobaczy.
Kurde, no to tutaj nie jest bez powodu, nie? Myślicie, że można skoczyć? Sprawdźmy. Nie można. <laughs> Sprawdziłam czat. Sprawdziłam, nie można jak coś. Dobra. Lecimy. Eee, mógł to lepiej ugrać coś w stylu, że no to jednak Rais potrzebuje czy coś. Jak już widzi, że są tacy na nie, to mógł to ugrać lepiej nasz protagonista. Nie wiem, ja bym tak zrobiła. Jeszcze niżej.
Radiowy jest silniejszy niż...
Tak mi się wydaje, że mógł to lepiej ugrać. No ale cóż, herbatka w taki dzień jak dzisiaj musi być. Zrobimy tak, mm, dobiegniemy na miejsce spotkania i zobaczymy, co dalej. <laughs> Ale leje, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że u was jest lepsza pogoda, chociaż wiecie. No wątpię. Może inaczej. Dzisiaj
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
jest u was lepsza pogoda. Tak, tak. Uda mi się, ale no niestety na streamie, dobra? Życie na streamie.
Dobra. Drodzy Państwo, tutaj robimy mały cut i widzimy się w drodze na wieżę. Widzimy się w drodze na wieżę. Jeżeli wy chcecie być na bieżąco, zostawcie subka, łapeczkę. Dajcie znać w komentarzu, co tam, jak tam u was słychać i kiedy to oglądacie. Mało tego. Wszystkie sociale są w opisie. Jeżeli macie ochotę, wpadajcie na streama, bo tam streamuję pięć razy w tygodniu, dwa razy dziennie. No i co? I widzimy się w następnym odcinku w drodze na ten wagon. I co? Mam nadzieję, że bawiliście się chociaż w połowie tak dobrze, jak ja. Kłaniam się serdecznie. No i piona! <laughs>